Cześć, cześć, SnowRunnerzyści, z tej strony RizRox i bardzo serdecznie witam w wyścigu skautów w błocie w Michigan. Słuchajcie, na pierwszy ogień TUS 420 Tatarin. Pojazd bardzo niesamowity, moim zdaniem najlepszy offroadowo w całym SnowRunnerze, no bo jest dość lekki, 8 kół błotnych i słuchajcie, zobaczcie, jak to idzie, cały czas na piątym biegu, cały czas leci i naprawdę jest no, niesamowity. Ja w tym filmie będę niektóre wyniki troszeczkę przycinać, bo niestety niektóre skauty nie będą dawać rady. Słuchajcie, Tatarinem niestety będę musiał tutaj sobie, no jego jedną wadą jest to, że bardzo słabo skręca, ale i tak, słuchajcie, to jest najlepszy wynik ze wszystkich skautów. 52 sekundy. 52 sekundy w tym błotnym challenge'u, w tym błotnym wyścigu. Słuchajcie, drugi ze skautów to jest Can 39 Marshall i to jest samochód DLC płatny, ewentualnie jak kupicie Season Passa, to również go możecie zakupić. No i tutaj ja jadąc cały czas jeździłem na automatycznej skrzyni biegów i czasami sobie pomagałem, wciskając sprzęgło, bo no, tak jest, mechanika w SnowRunnerze jest taka, że jak na wysokim biegu zaczyna się tam kopać w błocie, no to trzeba puknąć mu sprzęgło, żeby przełączył się na jedynkę, no bo wtedy szybciej pojedzie niż na tej trójce na przykład, czy dwójce. No i Canter, zwróćcie uwagę, że w tej chwili jedzie bez włączonej blokady dyferencjału, bo ja wszystkie skauty na automatycznych skrzyniach testowałem. No i oprócz tego, słuchajcie, pomiędzy każdym przejazdem przełączałem się na inną mapę i wracałem z powrotem na tą mapę, żeby tą mapę zresetować, żeby nie było kolejn w błocie, no bo gdybym jechał sobie, to ostatni scout by miał tutaj najbardziej rozgrzebane te błoto, no i by miał najtrudniej, no i jakbyście tędy jechali sobie powiedzmy z 10 razy różnymi scoutami, no to ten ostatni by miał najgorzej, więc mapa jest przeresetowana za każdym razem. I słuchajcie, Can Marshall 39, już dojeżdżamy do mety i jego wynik to minuta 33. Minuta 33, bardzo dobry wynik. No w porównaniu do 52 sekund na pewno nie taki dobry. Słuchajcie, następny w wyścigu to jest Ford F750. Jeden z moich ulubionych scoutów, to znaczy mój ulubiony scout. No to jest świetny samochód do skautowania. Nawet ja nim na live'ie całą mapę zrobiłem, jezioro Durmont. No bo do niego można długie przyczepy przyczepić. Do skautowania jest idealny, bo ma bardzo dużo rzeczy na sobie, ale słuchajcie, do jazdy terenowej no to nie jest super wybitny. Minuta 34, całkiem niezły wynik, porównywalny do Kana. No i kolejny zawodnik to Jar 87. Jara nie można nigdzie zdobyć. Jara trzeba sobie kupić w sklepie z pojazdami i dla osób, które nie mają DLC wykupionego, które nie mają, które mają podstawową podstawę gry, proponuję Jara, bo jest bardzo dobrym pojazdem offroadowo i można do niego przyczepić też przyczepy do skautowania. Jest całkiem niezłym pojazdem, ale jak widzicie przez każde błoto w większości przejeżdża, ale super szybki nie jest, bo zobaczcie, tu już wchodzimy w takie pod 2 minuty prawie, minuta 59, to jest jego wynik, no tak całkowicie bez szału. Słuchajcie, Chevrolet Apache to jest kolejny scout w tym wyścigu błotnym. No i Chevrolet Apache to jest DLC płatne, czyli płatny scout. No i powiem Wam, że no on robi dobre wrażenie, bo ma 6 kół, opony błotne, ale tylko wrażenie robi, no bo nie jest naprawdę jakimś offroadowym monstrum. Ten Scout doszedł w patchu 7, o ile dobrze pamiętam, i jego taka, albo 8. Pamiętam, że jeden taki feature jego to jest to, że on się nie zakłada pod lód. Jeżeli pojedziecie nim na Imandrę albo Jezioro Koft, to pod lód nim nie wpadniecie, ale offroadowo dużo rzeczy przejedzie, ale zrobi to bardzo, bardzo wolno. I zobaczcie, taki też wynik. 2 minuty 29 sekund. No niestety nie za fajnie. Kolejnym pojazdem jest bardzo przez wielu graczy lubiany International Lodestar 1700. Słuchajcie, nie ukrywam, że ja go bardzo lubię, ale ostatnio rzadko nim bardzo jeżdżę i na live'ach też nim za bardzo nie jeżdżę, bo on w tym wyścigu, no na trasę, którą tutaj wybrałem, przypomnę, że jesteśmy w Michigan na pierwszej mapie, no i wybrałem taką miejscówkę z takim błotkiem, trochę wody, troszkę czegoś, no i on tutaj sobie za bardzo nie radzi, no i wynik też będzie odzwierciedlał te jego niestety problemy. No zobaczcie, jesteśmy, no jeszcze kawałek został, a minuta 50 już dochodzi, nie? Więc naprawdę Lodestar, no bez szału, bez szału. Bez szału. 2, 14, 15.
2 minuty i 20 sekund. To i tak jest lepiej od Jara, ale słuchajcie, całkowicie bez szału. No i teraz słuchajcie, będzie cała rodzina takich skautów, no, które ja uważam, że są słabe albo beznadziejne. Tu 166, mały, zgrabny taki piździk, można by powiedzieć, z malowaniem, z takim jokerem na masce. No i on ma opony błotne, które no ta cała rodzina tych takich słabszych skautów ma. I zobaczcie, że wyniki już są naprawdę no dramatyczne. No 2, 3 minuty prawie, 2,54, 2,55 to jest jego wynik. No naprawdę nic, nic powalającego. Kolejnym scoutem to jest Don 71 i Don, słuchajcie, no to jest taka, no bardzo podobny jest do Tuza. W zasadzie no wielkość tych scoutów jest bardzo podobna. Tutaj no, większy na pewno, troszkę więcej może paliwa, no ale jeżeli chodzi o Dona, no to ja naprawdę no nie było takiego live'u, na którym bym wziął Tuza albo Dona, no po prostu całkowicie nie używam tych scoutów i widzicie, że nawet na pierwszej mapie na Michigan one sobie za bardzo w takich gorszych troszkę warunkach nie radzą. No i tutaj Don naprawdę słabo, w tym wyścigu bardzo słabo. Zobaczcie, że już jest tak naprawdę dwa zakręty zostały do końca tej trasy, a już mamy 2,20 prawie, nie? Więc naprawdę wynik jego to jest powyżej 3 minut. Bardzo, bardzo słabo. No i niestety wyniki będą szły teraz już cały czas gorsze będą. Nie wiem, jakoś tak mi się udało. O, czekajcie, zobaczymy. 3,18 to jest wynik Dona. No nie za ciekawe. Kolejny Scout 800. No i ta sama historia. Scout 800 niestety w tych warunkach jest dość słaby. No i powiem wam, jakoś tak mi wyszło, że dobrałem tak te scouty, <laughs> że się okazało, że najszybsze wziąłem na początek i potem cały czas gorzej i gorzej i gorzej i gorzej. A ze Scoutem 800 miałem taką historię, że jak zacząłem kręcić ten film, to nagle się zjarzyłem, że o kurde, brakuje mi Scouta 800. No i musiałem skoczyć do garażu, kupić tego Scouta, dałem mu malowanie, najlepsza silnik, najlepsza skrzynia tuningowa, snooker, opony błotne, najwyższe zawieszenie i dawaj, dojechałem tutaj, nakręciłem Scouta 800. No i zobaczcie, Scout 800, słuchajcie, 3, 53, 4, 5, No 3,57, dramat, po prostu dramat. No taki wynik to przy takim kawałku trasy, naprawdę dramat. Chevrolet CK 150 to jest pojazd, który dostajemy na samym początku gry. No i co wam powiem, no z Chevroletem też nie jest ciekawie. Też nie jest ciekawie, no bo <laughs> on ma takie same błotne opony jak poprzednie trzy skauty. No i ewidentnie sobie nie radzą, no naprawdę sobie nie radzą. No tutaj może troszkę wynik będzie lepszy, bo nie będzie blisko 4 minut. Będzie lepiej od Scouta 800, no ale zobaczcie też ten wynik, no 3,42, 43, 3,50, 3,48. 3,48 to jest wynik Chevroleta. No i słuchajcie, Hummer H2. Ja na moich live'ach mówię, jak to ktoś tam mnie zapyta, czemu nie, czy Hummer H2 jest fajny. Wiecie co, mi się on podoba wizualnie. Podoba mi się jego takie burczenie silnika, ale zawsze powtarzam, że to nie jest dobry scout. Że to jest samochód dobry na jakieś takie bardzo lekkie tereny. Takie tereny typu jakiś tam piasek troszkę, albo jakiś tam lekka asfalt wchodzący w taki ubity piasek, jakieś lekkie, naprawdę lekkie błoto. No i słuchajcie, no i to się zgadza, bo tu, o ile tutaj troszeczkę sobie przyspieszył, no to później strasznie długo będzie się męczył i wynik tutaj Hummera, no to będzie prawie najgorszy wynik. No bo jest jeszcze jeden wynik, który będzie całkowicie najgorszy. <laughs> No będzie tak zły, że nie da się go nawet zmierzyć. No i słuchajcie, Hummer, zobaczcie, no w ten sposób się tutaj męczy. Przy tym zakręcie jest już 2 minuty, 2:12. Jest naprawdę bardzo, bardzo słabym offroadowo pojazdem. No ja zawsze mówię, że mi się on podoba, ale offroadowo to nie jest dobry pojazd. I zobaczcie, koniec trasy 4:43. Słuchajcie, ja już nawet ten film pociąłem, bo przez 4 minuty ja nawet nie chciało mi się nawet o tym Hummerze mówić tyle, no bo ja recenzję mam Hummera na kanale. No patrzcie, 4:58, prawie 5 minut jechał Hummer. No po prostu masakra, masakra. No offroadowo bardzo słabo, chociaż mi się bardzo on podoba. Na końcu Can LO4F. I powiem wam, że to jest najgorszy złom, jaki mamy w SnowRunnerze.
Chociaż o dziwo wielu tam youtuberów sobie go chwali, bo biorą go sobie, zakładają linką na przyczepę i mają wtedy tam zestaw naprawczy i dodatkowe paliwo tam w bagażnikach. I traktują lofta, tak prawdę mówiąc, jako zewnętrzny bagażnik części paliwa. Ale powiem wam, że to jest największy złom, jaki tylko jest w grze. I zobaczcie, on tu ma najlepszy silnik, skrzynię tuningowaną, błotne opony. No i już wiecie, dlaczego ja uważam go za największego złoma. Zresztą ten wyścig w błocie pokazuje wam offroadowe, które skauty są najlepsze, które są najszybsze. I po takim, jak sobie obejrzycie taki film, to od razu będziecie wiedzieć, które skauty brać na taki ciężki teren. No bo Tuz Tatrain to jest po prostu numer jeden, jeżeli chodzi o jakieś tam offroadowe błota. Jakieś takie ciężkie naprawdę Tatarin. <laughs> Tuz 420 Tatarin, numer jeden to jest po prostu. Can Marshall również i jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że ja jechałem na automacie bez włączonej blokady dyferencjału. Więc słuchajcie, Can Marshall jest naprawdę dobrym scoutem, naprawdę dobrym. Ford 750 super. Jar 87 jak najbardziej. No i później już jest coraz gorzej. Już jest coraz gorzej. Dobra, słuchajcie, to tyle w wyścigu skautów w błocie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Z tej strony RizRox. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!